Cześć, z tej strony Prażek i dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób ułożyć Dinocube. To będzie tak naprawdę chyba krótki tutorial, dlatego że ta kostka jest naprawdę bardzo łatwa. Ale przy okazji powiem Wam pod koniec, w jaki sposób można byłoby ułożyć tą kostkę z zamkniętymi oczami. No więc tak, załóżmy sobie, że będę zaczynać od białej. I pierwsza obserwacja tak naprawdę, jaką można zauważyć, układając tą kostkę, to jest to, że schemat kolorów nie musi być zachowany, jak na kostce 3x3. To znaczy, ułożona kostka zawsze ma kolory naprzeciw siebie takie same, tak? Na przykład pomarańczowy czerwonym, biały z żółtym, ale te kolory mogą się zamienić między sobą. Tak na przykład tutaj, no tutaj na przykład mógł być coś czerwony i też to byłoby dobre. A widzę, że tutaj już ładnie się, prawda, powiedzmy, że to będzie taki nasz szkielet, nawet o te klocki będą takim szkieletem, które już są, prawda, ułożone. Dlatego tylko będę dobudowywać kolejne klocki. Na przykład tutaj widzimy, że to powinno być w tym miejscu. Dalej, to powinno być w tym miejscu. Dalej, widzimy sobie, tutaj brakuje nam czerwono-niebieskiego. On jest tutaj. No to możemy go wrzucić w taki oto sposób. No i już tak naprawdę zostaje nam końcówka. Weźmy sobie tak, tak i tak. No i widać, kostka ułożona. Naprawdę, to jest kostka, która jest bardzo łatwa. Tej naprawdę nie trzeba rozkminiać. No jak widzimy, schemat kolorów nie musi być poprawny. Można sobie zamienić na przykład te dwie ścianki ze sobą. No i teraz krótki jeszcze taki, w jaki sposób można byłoby układać tą kostkę z zamkniętymi oczami. Otóż, jak widzimy, mamy tutaj 12 krawędzi i te krawędzie są zawsze w dobrej orientacji. To znaczy, no jeśli powiedzmy taka krawędź, to wydawałoby się, że ona nie jest w dobrej orientacji, tak, bo to byłoby coś takiego, jak tu, ale po prostu nie da się włożyć tej krawędzi na to miejsce inaczej niż tak. Czyli po prostu nie obchodzi nas orientacja. Oprócz tego, na przykład układając trójcyklem, jak mamy w kostce 3x3x3, to taką zwykłą permutację U, która zamienia trzy krawędzie ze sobą. Tak tutaj tak naprawdę możemy zrobić po prostu taki ruch. I takie coś zamieni nam trzy krawędzie ze sobą. No i do tego tak naprawdę trzeba dołożyć jakieś setupy, tak? Czyli na przykład załóżmy, że Chcę sobie zamienić, że ten powinien iść w to miejsce, ten powinien iść w to miejsce, a ten powinien iść w to miejsce, tak? Tak możemy to zrobić. Możemy na przykład nie ruszać tych dwóch, włożyć sobie to w to miejsce, takimi dwoma ruchami. Teraz zamienić te trzy i wrócić te dwa ruchy. Jak widać, nam się to ułożyło. Oprócz tego możemy na przykład układać taką, powiedzmy, też permutacją U, która powiedzmy zamieni te trzy ze sobą. To będzie po prostu taki łatwy algorytm. Czyli na przykład jeśli ten idzie w to miejsce, ten idzie w to miejsce, ten idzie w to, to robimy coś takiego. No i to byłoby na tyle. To jest taki krótki filmik tak naprawdę. Bardziej, żeby <laughs> sprezentować Dino Cube'a niż tak naprawdę, nie wiem, czegoś nowości. No bo wydaje mi się, że tak naprawdę każdy, kto układał kiedyś Dino Cube'a, no wie, jakie to jest łatwe. Mogę wam jeszcze pokazać tak naprawdę jeszcze mojego Dino Cube'a, którego kiedyś sobie zrobiłem, kiedy jeszcze nie można było kupować, no nie było sprzedaży tych kostek. To właśnie zrobiłem sobie takiego Dino Cube'a. No a gdzieś na moim kanale możecie zobaczyć jakiś filmik prezentujący. Trochę się tnie, no ale cóż. No, to jeszcze krótkie ogłoszenia. Dlaczego przestałem kręcić filmiki? Dlatego, że nie miałem czasu, a poza tym, no, trochę patrząc na to, co się dzieje na YouTubie i w polskim speedcubingu, gdzie ludzie bardziej oglądają jakieś unboxingi i takie rzeczy, które są moim zdaniem kompletnie bez sensu, to jakoś tak odechciało mi się robić cokolwiek. No, uważam, że mój kanał jest pod jakimś przynajmniej względem też próbuję, nie wiem, uczyć, jakieś pokazuję też, nie wiem, szybkie ułożenia czy coś w tym stylu, a nie powiedzmy unboxingi, które do tego tak naprawdę nie polegają na unboxingu kostki, czyli powiedzmy, o, tutaj mamy, prawda, takie pudełko, ładnie wygląda i tak dalej, tylko przez 5 minut ktoś otwiera wielkie pudełko z kostką w środku, a później przez minutę pokazuje, o, prawda, mamy nową kostkę, słabo chodzi, bo jest wyjęta z pudełka. No i takie jest mniej więcej moje zdanie na ten temat. No dobra, to byłoby na tyle. Może, jak będzie mi się chciało, nakręcę jeszcze coś bardziej ciekawszego, bo ten filmik tak naprawdę, no moim zdaniem też nie jest aż tak ciekawy, no ale cóż. Po prostu ta kostka nie jest aż tak trudna. No i czekajcie na więcej, no. Do zobaczenia.